Dzień dobry. Dzisiaj chcę rozmawiać z wami a propos jest jedna niesamowita oliwa, oliwa z oliwek extra vergine od Monini. Monocultivar Nocellara. Co to znaczy monocultivar? Monocultivar jest oliwa z oliwek zrobiona tylko i wyłącznie jedna odmiana oliwek. Nocellara. Nocellara jest typowo odmiana sycylijska i ten oliwa się charakteryzuje pod jakieś specjalne aromaty, liści pomidory, skorzona trawa i słodkiego e, migdały. To ta oliwa w środku ma cały charakter Sycylii. Nie wiem, kto było od was Sycylii, ale kto było, kto nie było, muszę to spróbować. Dzisiaj robimy tuńczyk surowy, tatara, ale trochę po wygląda, że po stylu japońsku, ale sycylijski smak, sycylijski sposób. Już ja mam tutaj, że przygotowany trochę tatara świeże tuńczykiem i też krojone tuńczyka krojona na plasterki, jak na e, sashimi. I teraz, co robimy? Po pierwsze, mam piękny talerz i trochę warzywa. Co używamy? Używamy trochę czarnej oliwki do tej magicznej ringa. Magiczne tego, jeżeli to idzie fajnie, jest efekt jest spektakularny. I to dajemy oliwki na końcu i nasza tatara z tuńczykiem. Jest nie żadne przyprawy, idzie bezpośrednio ryba, krojona nie za bardzo, e, znaczy trochę grubsze, ale nie za bardzo grubsze. Jak widzicie, są małe kawałeczki. E, ryba oczywiście musi być świeża, e, nie, nie mrożona. Już było mrożone przed transportem, jeżeli nie, nie może być sprzedana. To sama mniej więcej ryba, gdzie jest potrzebna dla sushi. Lepiej, jeżeli to jest od Sycylii, ale to jest bardzo trudne też dostać. Ale taki musi być piękna różowa, ten nasze, e, nasze tuńczyk. Jeżeli jest za bardzo czerwona, dla mnie to nie pasuje do robienia tatara. Musi być różowa, gdzie jest bardziej delikatna. I tu mamy nasza, nasza piękna tatara. I teraz zobaczymy, jeżeli dobrze robiłem, że idzie. Okej.
Piękne. To mamy oliwę czarne i, e, i mamy nasze tatara z tuńczykiem. Potem mam tu przygotowane jakie małe też paseczki tuna i to spróbujemy to komponować ładnie jak do e, jak do, do japońskie danie. Ja nie jestem dobry jak te Japończyki, ale też nie jestem kucharzem. I jak widzicie, muszę też się nauczyć, jak komponować fajnie talerz, ale mi się wydaje, że to wystarczające. Teraz mamy Sycylia suszone pomidory, gdzie dajemy tutaj w środku. I widzę, że też mam piękne kapary. To jedno tu, jedno możemy tu. To wystarczy. Teraz mamy też trochę marchewka zamiast nori. I mam trochę sałata. Czy też jest, jest trochę rucola, trochę inne odmiany sałata, ale gdzie fajnie widać, że mają piękny kolor, ale nie chciałem tak robić. I mamy piękny, dekoracyjny talerz. Tego momentu też oczywiście nie używanie to. Możemy skończyć jaki trochę nuta, trochę kwaśna. Ja lubię e, limonka, ale same skóra oczywiście jest myta i to dam trochę delikatne na górze o wszystko, na, o całe nasze piękne tuna. Trochę zest z limonka, tylko skóra bez białka, żeby być bardzo delikatny. Jest trochę tu. Też jest, o, pachnie fantastycznie. I teraz możemy przyprawić z trochę sól. Nie dużo. To jest różowy sól Himalaya, gdzie jest delikatnie, nie ma taki duży. I czarny, czarny pieprz.
I potem, na, jako ostatnie, najważniejsze, to znaczy nasz bohater dzisiejszy, oliwa z oliwek extra vergine Monocultivar Nocellara Monini. Jest możliwe kupować w Polsce. Wystarczy to szukasz na stronie internetowa Monini, są wszystkie informacje. I teraz dajemy nasze piękne, złoty smak Sycylii. I też tutaj do naszej duże tej tatara. Teraz oliwa idzie w środku nasza tatara i będzie aromatyzować cały nasz talerz. Możemy też, jest, no to wystarczające. Jest bardzo intensywny, jak powiedziałem, ma cały charakter Sycylii, jest pikantny, ma takie nuty migdałowe, liście pomidora, jest fantastyczny. I też kto chce spróbować, proszę lajkować. Kto nie chce spróbować, też proszę lajkować, jest też to samo. I do następnego przepisów. Emiliano, ciao.